Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Kamikadze, a dzisiaj mam przed wami duże, duże informacje transferowe, tak więc zapraszam do oglądania. Jankos Smurf dołączy do Pak Miko Esports. Pak Miko Esports to jest drużyna z drugiej Ultraligi. W ostatnim splicie zajęli oni piąte miejsce, więc to jest taka, powiedzmy, drużyna środka. Jankos Smurf dołączy tam jako community manager. Nie jako gracz, nie jako trener, nie jako analityk, tylko właśnie jako community manager. I co ja myślę o tym transferze? Myślę, że to jest no, dosyć szokujący transfer. Raczej nie tego się spodziewaliśmy, ale Jankos jako community manager, no to poniekąd jakoś tam gdzieś tam pasuje do tego Jankosa. Jankos jest jednak taką no, dosyć doświadczoną osobą, jeśli chodzi o budowanie community. Na pewno ma w tym doświadczenie, ma jakby odpowiednie umiejętności, odpowiednią wiedzę, tak więc no myślę, że sobie poradzi na tym stanowisku. Tak jak pisze sama organizacja, że wniesie doświadczenie i entuzjazm. Jest to informacja już sprzed paru dni, jakoś nie widziałem, żeby się głośno wybiła, ale jest ona już oficjalna, tak została ogłoszona. I jakie się pytania nasuwają? No co dalej jakby z Heretics? I do tego w tym momencie przechodzimy. Co dalej z Heretics? No Heretics, może część z Was widziała, może nie. Przegrało swoją serię na BDS wynikiem 0-2, tak więc no to ich stawia w pozycji, to ich stawia w losers brackecie i z tego, co pamiętam, w następnym tygodniu grają na SK też serię BO3. Ale to by było na tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie, like, sub, dzwon, szybka informacja, szybki filmik, nie ma co tutaj się rozwodzić. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj jeszcze jest LEC, z tego co wiem, G2 Fnatic, tak więc warto tą serię obejrzeć. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, zapraszam na Twittera i do usłyszenia. Na razie.